Simson S pięćdziesiąt jeden po kapitalnym remoncie silnika, po szkiełkowaniu. Remont został wykonany u mnie w serwisie. Jest ponadto założony cylinder sześćdziesiąt, kosz sprzęgłowy o zmienionych przełożeniach, nowy gaźnik Amal o przelocie gardzieli osiemnaście milimetrów. Do tego jest założony zapłon C D I Ducati Energia. Już był wcześniej założony w Simsonku, więc został. Jest to dobry zapłonik, lepszy niż seryjne platynkowe. A teraz zaprezentuję, jak pracuje silnik po remoncie. Cyk, paliwko. Zapłon do góry raz. I powinien zapalić bez gazu. Reakcja na gaz natychmiastowa. Zero zmuły, pięknie chodzi. Nie wiem, jak te światła były. O takie. Światełko. Dwie rurki. Wszystko działa. Klakson mocny jak w samochodzie. No jeszcze raz zapalimy. Cyk. Nie, tak, tak jest zapłon. Powinien bez gazu, bez problemu zapalić. Lekko. No i tak to wygląda. Silnik jest już po wstępnej regulacji, jest rozgrzany, trochę nim jeździłem. Będzie chodził.